Powiedziała w kontekście jej ostatnich programów, że Lidka, próbowałyśmy i taka była emotka wink wink, czyli mrugnięcie okiem.
Mhm.
Co to znaczy? Czy faktycznie nie...
No ja to, ja, ja to czytałam bardzo dobrze. To jest właśnie dla mnie zaskakujące, że, że sporo osób czytało to w jakiś złośliwy, tak, w złośliwy sposób.
Tak.
Agnieszka zacytowała słowa, które powiedziałyśmy do siebie chyba rok wcześniej, kiedy zaproponowałam jej współprowadzenie Mam talent i powiedziałam: Agnieszka, spróbujmy. Jeśli czujesz, że warto spróbować, ja ci w tym pomogę. Zawsze możesz zrezygnować, tak? No to nic nie jest nam dane na zawsze. Jestem Agnieszce bardzo wdzięczna, że spróbowała, że pokazała swojemu też współprowadzącemu Jankowi, który był absolutnym debiutantem, pewien rodzaj, styl pracy. Wykonali fantastyczne dwa sezony. Agnieszka podjęła taką decyzję, to jest absolutnie zrozumiałe, więc ja tutaj nie czuję w ogóle złej emocji.
Ja absolutnie też jej nie czułem, ale faktycznie pojawiały się różnego rodzaju komentarze.
Mhm.
Na koniec po prostu jestem ciekawy, czy ty czujesz, że to jest duża strata dla T V N-u, że nie ma dzisiaj z nami Agnieszki?
To no nie jest tak, no gdyby stacja miała dla Agnieszki ciekawe propozycje, to pewnie Agnieszka by została, więc w, w, w tym jest jak gdyby fakt taki, że nie zaproponowałam Agnieszce nic tak interesującego dla niej i dla stacji, żeby to spowodowało no, chęć realizacji tego formatu. Ale tak wygląda show biznes. I warto też czasem zastanowić się, czy trzeba się kurczowo trzymać, prawda, jednej platformy, więc te gwiazdy, które to rozumieją i ci producenci, to oni zawsze wygrywają.